Cześć kochani, dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać na temat standardów, bo to jest bardzo ważna kwestia. Z jednej strony jest tak, że nie chcemy być osobą bez standardów. Z drugiej strony często zastanawiamy się, czy te nasze standardy nie są za wysokie. I czasami wynika to z tego, że długo jesteśmy sami. Czasami jest tak, że chodzimy na randki, w jakiś sposób nie możemy spotkać osoby, z którą chcielibyśmy coś zacząć budować. A czasami jest tak, że to rodzina albo jacyś nasi znajomi w jakiś sposób oceniają nas i to właśnie ile czasu już jesteśmy sami, ile relacji nam nie wyszło. I na przykład właśnie taki komentarz nam dają, że Ty to masz po prostu za wysokie standardy. Jak w tym wszystkim się odnaleźć i samemu zdecydować zgodnie z samym sobą, jakie standardy ja chcę mieć. Gdy myślimy sobie o standardach, to najczęściej skupiamy się na takich kilku różnych kategoriach, można powiedzieć. Oczywiście mamy często standardy dotyczące wyglądu drugiej osoby. Druga grupa standardów często dotyczy, dotyczy takich kwestii edukacyjno-zawodowych, można powiedzieć. Czyli na przykład jeżeli ktoś jest osobą bardzo wykształconą, to chciałby również, żeby druga strona miała skończone wyższe studia, miała dobrą pracę. Czasami te nasze takie standardy dotyczą również kwestii dotyczących pasji. Czyli na przykład jeżeli naszą ogromną pasją jest podróżowanie i to podróżowanie stanowi dużą część naszego życia, to możemy chcieć, żeby druga osoba nie była takim typem domownika, który nigdzie nie chce wyjechać, tylko żeby również doceniała podróże. Ostatnia taka grupa standardów często tyczy się kwestii takich charakterologicznych. I na przykład chcielibyśmy, żeby ta osoba była bardziej przebojowa, szalona, głośna, rozgadana, albo przeciwnie, na przykład wolimy osoby bardziej planujące, asekuracyjne, ciche, spokojne. Teraz przyjrzymy się tej Waszej liście, żeby zastanowić się, czy te Wasze standardy to w ogóle są dobrze sformułowane, czy też nie. Dlatego, że często wpisujemy na tą listę jakieś takie rzeczy, które de facto nie są wcale wyznacznikiem tego, o co nam chodzi. I żeby to sprawdzić, to przy każdym Waszym standardzie warto sobie zadać pytanie dlaczego. Czyli na przykład jeżeli znajduje tam się coś takiego, jak na przykład chcielibyśmy, żeby ta osoba miała wyższe wykształcenie, to zadajcie sobie pytanie dlaczego. Bo może jest tak, że de facto nie chodzi Wam wcale o wyższe wykształcenie, tylko o to, że chcielibyście, żeby ta osoba rozumiała Waszą pasję do książek, żeby tego nie potępiała, żeby była dla Was fajnym partnerem do głębokich, intelektualnych rozmów. I na przykład, że w sytuacjach, w których macie ją zabrać do swoich znajomych albo do swojej rodziny, żeby ona potrafiła odnaleźć się w tych sytuacjach i brać udział w tych spotkaniach. Może się okazać, że na Waszej liście właśnie znajdują się takie rzeczy, które z Waszych obserwacji jakby są jakimś takim ogólnym wnioskiem, że często jest tak, że osoba, która jest wykształcona, Również ceni jakieś intelektualne rozmowy, ale wcale nie jest to tego wyznacznikiem i nie jest warunkiem do tego koniecznym. Warto przyjrzeć się tej liście, w jakiś sposób ją zweryfikować i zastanowić się, o co tak naprawdę mi chodzi. I w sytuacji, kiedy spotykamy kogoś, kto na przykład nie ma wyższego wykształcenia, a jest to, można powiedzieć, jakimś takim reprezentantem czegoś, na czym mi zależy, żeby zweryfikować właśnie, czy z tą osobą mogę realizować te moje potrzeby, które były ukryte, można powiedzieć, pod tym danym standardem. Zastanowiliśmy się nad tym, w jaki sposób warto formułować te nasze standardy. Ale cały czas zostaje pytanie, czy te nasze standardy to przypadkiem nie są za wysokie. Ja generalnie uważam, że standardy warto mieć, dlatego że one przede wszystkim są jakąś taką wypadkową często naszych doświadczeń, tego, kim jesteśmy, na czym nam w związku, w relacji zależy. One też będą taką naszą ochroną przed marnowaniem czasu, przed wchodzeniem i angażowaniem się w relacje, które nie będą działały, które w jakiś sposób mogą nas skrzywdzić. Warto spojrzeć sobie na nasze standardy i zastanowić się, które standardy są dla mnie naprawdę kluczowe. I to często są te standardy, które są powiązane z naszymi wartościami. Czyli na przykład jeżeli jestem osobą, która w przyszłości chce mieć rodzinę, chce mieć dzieci i spotykamy osobę, która super nam się podoba i spełnia teoretycznie wszystkie nasze jakieś standardy, ale nie spełnia tego naprawdę ważnego standardu, czyli chcemy osobę, która jest prorodzinna, to myślę, że tego typu relacje trzeba ucinać bardzo szybko i na nie nie marnować czasu. A teraz chciałabym rzucić Wam zupełnie inne światło na kwestię standardów, dlatego że my bardzo często, jak myślimy o standardach, to skupiamy się właśnie tylko i wyłącznie na jakiejś takiej liście cech, naszych preferencji. W ogóle nie o to w tym wszystkim chodzi. Jeżeli chcemy być osobą ze standardami, to powinniśmy zacząć od samego siebie. Ja jestem osobą, która wymaga. Wymaga nie od drugiej osoby, ale wymaga też od siebie. Nie możemy szukać osoby, która świetnie sobie radzi zawodowo, dlatego że my sami sobie super nie radzimy i chcemy, żeby ktoś nas tutaj ratował. Nie możemy chcieć spotykać się z osobą, która ma świetną sylwetkę i jest zadbana, jeżeli my to się zapuściliśmy i nie dbamy w ogóle o, sie- o siebie. Również, słuchajcie, osoba ze standardami to jest osoba, która ma bardzo mocny kręgosłup moralny. To jest coś, co pewnie powinnam była w ogóle powiedzieć na początku tego odcinka. Ja nie tykam się osób, które są jeszcze w związkach. Jeżeli okazuje się, że ten facet to jeszcze ma kontakt ze swoją byłą, jeszcze czasami z nią sypia, albo w ogóle, że ma kobietę i ma żonę, ale do mnie tak, no czuję chemię, super nam się gada, to ja jeżeli chcę być osobą ze standardami, to przede wszystkim muszę postawić poprzeczkę wysoko samemu sobie.
I nie zacząć wymagać od tego faceta, żeby on zostawiał tą, tą kobietę, tylko tak naprawdę wymagać od siebie samej muszę, żeby nie wchodzić w relację z kimś, kto jest zajęty, dlatego że ja zasługuję na kogoś, kto potrafił zakończyć relację, która mu się nie podoba, w której nie jest spełniony, gdzie coś nie działa. Jeżeli ktoś ma, słuchajcie, jakąś opinię wielkiego podrywacza, to ja nie myślę sobie, że ja go tutaj odczaruję, bo jestem taka cudowna, tylko jestem na tyle cudowna, że ja zasługuję na kogoś, kto nie ma takiej opinii. Nie mogę być również osobą, która chodzi na kompromisy. Czyli nie mogę wchodzić w relację z osobą, która szuka czegoś innego. Czyli jeżeli nawet spotykacie osobę, która jest fantastyczna i teoretycznie spełnia tyle kryteriów na tej waszej liście standardów, ale okazuje się, że ta osoba ma zupełnie inne potrzeby, na przykład w ogóle nie szuka poważnej relacji, albo odzywa się do Was tylko co dwa tygodnie, albo tylko z Wami pisze przez internet i, i, i się czasami zwania, ale nie chce tego przenieść do świata, świata realnego. Albo jeżeli spotykacie kogoś, kto chce z Wami tylko i wyłącznie się spotykać, tak wiadomo, dla zabawy, dla przyjemności. Jeżeli ktoś nie chce mi dać tego, czego ja pragnę, tylko chce wziąć to, czego on pragnie, to ja nie jestem dla tej osoby, dlatego że ja zasługuję na wszystko to, czego pragnę w miłości, w relacji. I tego typu substytuty najczęściej finalnie bardzo, bardzo, bardzo nam krzy- nas krzywdzą, albo po prostu marnują nasz cenny czas, który można by poświęcić na inne, cenniejsze relacje. I mówię tutaj nie tylko i wyłącznie o tych relacjach damsko-męskich, ale również o relacjach po prostu z przyjaciółmi, relacji z samym sobą, z Panem Bogiem, z rodziną. Żebyśmy w ogóle byli w stanie mieć standardy i być osobą, która w świecie randkowania, miłości jest osobą, która trzyma standardy. Musimy spełnić kilka takich podstawowych kwestii, dlatego że bez tego nie będzie mowy o tym, żeby te standardy naprawdę mieć i się ich trzymać. Pierwsza rzecz, słuchajcie, to jest w ogóle samoświadomość. Bez samoświadomości, takiej, takiego myślenia o tym, kim ja jestem, czego potrzebuję, jakie są moje wartości, jakie cele, nie ma w ogóle mowy o standardach, bo standard, że ja lubię wysokich mężczyzn, to jest żaden standard. Kolejna kwestia to jest poczucie własnej wartości. Bo prawda jest taka, że ja siebie samego muszę lubić, muszę akceptować, muszę kochać to, kim jestem, żeby potrafić moje standardy trzymać. To poczucie własnej wartości będzie mega ważne w momencie, kiedy to bycie samemu nam się troszeczkę przedłuża i kiedy rezygnujemy z pewnych relacji, decydujemy się w nie nie wchodzić, mimo że mieliśmy szansę. Dlatego, że trzeba mieć mega wysoko postawione poczucie własnej wartości, żeby wierzyć, że jestem warty czegoś lepszego, że coś lepszego jeszcze mnie spotka. Kolejna rzecz, którą musimy w sobie wykształcić, żeby być osobą, która ma wysoko postawione standardy, To jest kwestia odwagi. Bez odwagi nie ma mowy o standardach. Możemy mieć jakąś listę życzeń, ale tej listy życzeń nie będziemy w stanie w ogóle realizować, dlatego że nie będziemy mieli odwagi mówić drogi, drugiej osobie, jakie są nasze oczekiwania co do relacji. Również odwagi będziemy potrzebowali, żeby drugiej stronie zadawać pytania. Bo czasami nawet boimy się spytać, co dla tej osoby jest ważne, na jakim ona jest etapie. Boimy się czasami tych właśnie takich najważniejszych rozmów, że ta druga osoba sobie pomyśli, że czego ja szukam, że jestem za poważny na początku i tak dalej, i tak dalej. Ale prawda jest taka, że o tych ważnych sprawach warto rozmawiać. I tej odwagi będziemy potrzebowali właśnie zarówno, żeby sprawdzać, kim jest ta osoba, żeby weryfikować te nasze standardy, ale również, żeby w jakiś sposób czasami mieć odwagę powiedzieć, że coś nam w tej osobie się nie podoba, żeby w jakiś sposób czasami stawiać granice. To stawianie granic drugiej osobie to jest taka kolejna zdolność, której potrzebujemy, żeby być osobą ze standardami. Bo co to za standardy, jeżeli w momencie, kiedy druga osoba w jakiś sposób nas krzywdzi, na przykład podnosi na nas głos, a my tak, na naszej liście standardów mieliśmy to, że chcemy osobę, która na przykład nie jest nerwowa, która nie krzyczy na nas, a tutaj się okazuje, że taka sytuacja się zdarza. Więc nasze standardy to się schowają, jeżeli tutaj nie będziemy potrafili stawiać granicy. Jeżeli te granice są wiele razy łamane i nic się nie zmienia, mimo takiej dojrzałej komunikacji, to będziemy musieli również postawić tą taką finalną granicę i odejść. Jak w ten sposób spojrzymy na standardy, to okazuje się, że standardy to zaczynają się od nas samych. I od tego, że my sami musimy pracować i nad naszym poczuciem własnej wartości, i nad tym, żebyśmy lubili swoje życie, i nad naszą odwagą, i nad tym, żebyśmy umieli stawiać granice i dojrzale komunikować swoje potrzeby. Takie postawy będą naprawdę odstraszać od Was bardzo wiele relacji, które i tak nie wyjdą, które będą toksyczne, które będą problematyczne. To jest, słuchajcie, największa prawda, która płynie z tego odcinka, że standardy tak naprawdę wcale nie sprowadzają się do jakiejś takiej listy życzeń, listy wymagań, które mamy postawić drugiej stronie. Tylko tak naprawdę standardy zaczyna się budować od samego siebie, od wymagania od samego siebie i od zbudowania takiej wersji siebie, z której jesteśmy dumni. I w momencie, kiedy będziemy osobą, która jest z siebie dumna i wie, wie, jak wiele ma w relacji do zaoferowania i decyduje się tą relację budować mądrze, to wówczas przede wszystkim mamy podstawę co do tego, żeby również wymagać względem drugiej osoby Ale również tak naprawdę te nasze postawy, to jak żyjemy, to jak realizujemy relacje, będzie fantastycznym sitem co do osób, które tak naprawdę tych naszych standardów nie spełniają. Właśnie takiej postawy oczywiście Wam wszystkim życzę. Na koniec, kochani, jak zawsze buziakuję Was bardzo serdecznie. Zachęcam Was do tego, żeby subskrybować kanał i dalej zarażać się tą pozytywną energią, dać łapkę w górę, dołączyć do mnie na Instagramie, na Facebooku i oczywiście do zobaczenia tutaj na YouTubie w kolejnym odcinku oraz oczywiście na naszych comiesięcznych live'ach. Buziaki!